Siemanko wszystkim, z tej strony Kostek i witam was w kolejnym parcie naszej mapki. Zostaliśmy uwięzieni w jakichś więzieniach i musimy uciec. Nie. No, skład jest taki jak wtedy, czyli DanMan, DJ Ham
Siemanko.
Siemanko.
i pan John Dziobak.
Cześć i czołem kluski z rosołem.
Auć, pa.
Chłe, chłe, chłe. No kurczę.
Dobra, a dzisiaj jesteś ziemniak.
Tekst. O teksty naszego kolegi.
Gin ziemniaku. O kurde.
No. Nie
Przyszedłem.
Spadłem.
dzisiaj.
Jasne, Dan przeszedł.
No. Czekam na was.
Nie ogar.
Nie, dobra, ostatni raz.
Ja chcę na spokojnie. Tym, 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 tym.
Ha, przeszedłem.
Chyba na cheatach.
O kurde.
<laughs> Chyba ty masz ci.
No nie, no. To teraz czekacie na mnie i patrzcie jak... Nagrywajcie jak lamię w parkurze. Jest. Nie, no nie!
Dobra, możesz się tepać, już trzy osoby przeszły to. O, był straszny dźwięk.
O, jaki dźwięk.
A woda, nie, ja nie lubię wody. A, moja
Masz pecha.
Ale fajnie.
zbrojka.
Co, parzy cię?
Mogę cię... A nie, to jest pani.
Parzy cię woda.
Tak. Tak, woda mnie parzy. Wiecie, jak to boli?
Ej, chodź tutaj.
Choć jestem w klasie sportowej, pływam. Ale boli
O
Znalazłem
to.
kurde.
piórko. Do czego są piórka?
No, dostrzał.
No.
Żeby były.
A wiecie, że w Xboxie są lodowe strzały i ogniste?
No.
Zarąbiście. Co ty tam otwierasz?
Ach.
Nie ma tak, cheaterze.
Teraz Ham się podnieca jogboxem.
No, zarąbisty, no.
Ja tu wchodzę jakiś... O, znalazłem nić.
Super. Odlaguj się.
Aj. Co komu laguje?
20. O, dobra.
Przycisk znalazłem.
A idę.
Dobrze.
Albo przyciskiem pewnie trzeba coś otworzyć. <laughs>
No.
No co ty?
No coś ty.
Jest.
Drzwi są na końcu.
Gdzie? Nie widziałem jeszcze. Dobra, przestanie tak głupio mówić, bo
To.
nie chcę wiedzieć, jakie będą komentarze.
Cześć.
Nie będzie komentarzy.
No co jest?
W tym komentarz jeden <laughs> DJ Hama. Dobrze, dobrze cisnąłeś DJ Ham.
No fuck.
<laughs> Tak, sam sobie.
Kto to zrobił?
What? Ej no.
Kto tu napisał takie coś?
Ty tak napisz.
Co?
Nie, ja nie napisałem.
Co napisał?
Ale ty tak napisz.
Po co mi?
Żyrafa.
Nie.
Żyrafa.
Cicho. Ej, Kuba, weź nie śpiewa jak wczoraj.
Przepraszam.
Spoko.
Nie!
Dobrze, mam.
Jest.
Synu.
No nie! Spadłem z samej góry.
Ej, czekaj, tu mogę?
A tu mogę, jestem bossem.
Żyraf.
To pan John Dziobak musi dojść, bo on ma guziczek.
Co muszę?
No ty musisz dojść.
Ha. Like a boss.
Bo ty masz guziczek.
O, w dupę przeskoczyłem to.
Gdzie teraz? Tu?
Czekaj, ja ta jestem prokoksem.
Po co tam poszedłeś w ogóle?
On sam...
Bo tam trzeba.
Ej, po co? Kto tutaj tak stoi na shifcie? A da.
Ej, gdzie teraz?
Obserwowałem.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Tam musisz <clears throat> No machnąłem, żeby mu pokazać, gdzie ma iść.
Gdzie na?
Musisz tam przy kracie tam
A, już widzę.
Ale on i tak nie patrzył na ciebie.
skoczyć. Dobra, ja poczekam.
Uch.
I teraz tak spadam. Psz.
No pewnie spa.
Przeszedłem.
Jasne.
Tepać się. No nie widzisz?
Gdzie miałem tutaj iść, Kostek?
Zobacz.
Zupełnie nie tam, gdzie poszedłeś.
Dobra, to
No nie.
No.
Czemu ty masz taki długi nick?
Bo mi się tak zachciało. Jak masz problem, to...
Zmień ten nick na dziobak, bo to mi się szka.
Nie, P, Tabi już masz cały nick jego.
Bo co?
Jak tab?
No Tabi cały nick mu się pojawia.
U, tu jest ciemno.
Aha, spoko.
O, tu jest guzik.
Jak chcesz się tepnąć.
Co ten guzik zrobił?
Tabliczki, welcome to the
Ej, ja myślałem, że tam trzeba dalej skakać.
Chyba się...
Oszukałeś mnie, Kostek.
To się pomyliłeś. No nie, znów 20 FPS-ów.
Raving box.
Ej, kto tam w środku jest?
Ratunku.
A co ten guzik robi?
No shit, i teraz ją trzeba biec.
Ej, tam jest na górze, na dole skrzynia.
Gdzie?
Tam na dole w rogu.
A no, się nie zauważyłem.
To ja już po nią pójdę, chętnie.
No fuck. Ha. Złoto. Kto zbiera złoto?
Ja.
No to weź.
Za tobą jestem.
Ej. Napiszcie w komentarzach, co wolicie, czy mapki, czy survival.
Ej! Ej, weź! Ej, weźcie!
Czy survival gamesy.
Ej, macie otwarte drzwi. No, Survival Gamesy mi się zdaje.
Gdzie?
Kurde!
Ale nie ma teraz żadnego serwera na 1.4 Survival Gamesami.
A ja dostałem bana za
Są.
Oj tam, no dobra, TJ Craft.
podszywanie się.
Ej, no możecie się tepać, bo przyszedłem.
Dobra.
Jestem bossem. Ten nowy Minecraft jest o wiele lepszy niż ten poprzedni. Uuu, jak to fajnie.
No.
Czyżby to tam nie, tam nic nie.
Uwaga.
Whee! Wombo combo.
A ja skoczyłem od razu.
Dobra, pytanie, gdzie my mamy leść teraz?
Tam jest tabliczka.
Mówiłem, ta mapa jest dziwna.
A, nie! Ja już myślałem, że tu jest u góry. A to są schody, więc po to wypływacie.
I...
It stinks here.
To coś jest? O, tam jest dziura. Dawaj, Kostek, idziemy. Zostawiamy ich w tyle.
Idziecie do dziury.
Właśnie tu...
<laughs>
Pomóc ci, Kostek?
No. Dzięki. No, tu coś jest, zdecydowanie. Jest parkour!
Yeah!
Byczo.
What?
O kurde.
<laughs>
Oh no.
Kurde, nie zaskoczyłem na ostatnim.
Ja na drugim. A dobra, ja to robię.
Nie lubię pod prąd.
Lubisz pod prąd. Przecież to twoja ulubiona rzecz. Wy znajdźcie inne przejścia, my tutaj.
Oj! Ej, tu się nie da.
Co ty
Ej, to jest za daleko, tu się nie da.
Nie. No, widziałeś, jak spadłem na pierwszej drabince?
No.
Bo jesteś lama.
O shit, sprint. Ej, Kostek, patrz tutaj. Tutaj trzeba iść chyba naokoło. Patrz, tutaj są drabinki.
Dlatego się nie da.
Czekaj, bo tu się...
Tu są drabinki, patrz.
Czekaj, bo to później tam. Ale ja stwierdzam, że tu się nie da wskoczyć.
Ej! Ogar.
Ile to jest? Czekaj.
No weź to. 1, 2, 3, 4, 5.
5.
Ale nie, dobra, czyli to są 4, bo jest tu drabinka. Ej, dobra, da się. Da się jednak. Ale to jest bardzo trudne.
No kurde, za shift kliknąłem.
Jest! Przeskoczyłem, yeah! Widzicie, jaki prokoksy.
No zaraz spadniesz.
Ej, którędy trzeba iść?
Przed siebie.
Tutaj.
Jest.
Spadnie, patrz, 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 patrz.
Bo mnie zrzucisz pewnie. Jest. O nie.
No ja na drugie nie mogę dolecieć.
O kurde.
O nie!
Dźwignia tam. Tam dźwignia była.
Gdzie? Aha. Kurde, to pewnie checkpoint.
Kostek, przyszedłeś?
No, checkpoint, nawet jest napisany.
Tak.
Gdzie?
Jest, wygrałem.
To też tepam.
Bez checkpointa.
Ej, tam był checkpoint.
Daniel, jak mówisz, żeby się tepać szybko, żeby nie wpisywać?
Naciskasz pierwszą literę niku, no i tab. I się cały nick pojawia.
Aha, i teraz mamy tu wracać?
Aha. Dzięki.
A patrz, ej, to takie... A, tutaj są teraz różne pomieszczenia z parkurami.
Ała.
Dobra, ja płynę wyżej.
Sorry.
Pomogę ci.
Nie, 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 bo mnie zrzucisz. No, gdzie nasze domy?
Ej.
Gdzie wy jesteście? Aha. Ile tu jest pomieszczeń?
Dobra, tu nic nie ma. Dobra, stamtąd przyszliśmy.
Spadniesz. Ej, to gdzie tutaj?
Ej, a stąd zeszliśmy.
Kto tam był?
Płynę sobie tutaj.
Ej, to którędy trzeba iść?
Tam widzę żelazne drzwi.
Gdzie?
Tam.
Czekaj, tam nie.
Aha.
Aha.
Żyrafa.
Ej, tam jest jakiś parkour.
Tylko nie mamy... A kto ma guzik?
Mało tego parkura tutaj jest.
Może w tych dźwigniach. Mamy wszystkie dźwignie przesunąć, czyli cały parkour się zrobił.
Fajnie by było, jakby było takie więcej parkura, taka mapka, prawda? Ale to takie przechodzenie jakieś.
Bo to jest adventure parkour.
Byliśmy?
To głupie.
No, Ham, powiedz, czy coś tam jest.
Ciemno, nic nie ma.
Słyszeliście ten dźwięk?
No.
Boisz się?
Jest Herobrine.
No!
No bo to dzieciak.
No robiłem w gacie, wiesz?
To i zmień. Poczekamy. Haha, żartowałem.
Nie.
Dobra, ze dwóch.
Dobra, trzeba go zabić.
Spoko.
Ja se robiłem, haha.
No co ty?
Słyszałem.
No coś ty!
Słyszałem.
Już się tu.
Bo cię zabiję grzybkiem.
A ja cię mieczem i co?
Cheater grzyba se dał.
Nie lansuj się tu. Nie, nie dałem, znalazłem w skrzynkach. Dobra, ogar dupę. Ej, gdzie wy jesteście?
Ej, ta...
Ja już dalej. Mam
Jak dalej?
8 czerwonych pochodni i jedną zwykłą. O, labirynt.
Tam u góry nic nie ma. Mogę się tepnąć?
Mogę...
Tak, tepajcie się do mnie.
Skąd przyszedłeś? Dobra.
Dobra, postawię tutaj zwykłą pochodnię, że tutaj jest taki początek.
Pusto.
A ja postawię grzybka.
Tutaj czerwoną, że tutaj byliśmy.
Tam, tam, tam. Jakoś tak spójrz za siebie. Pam! Daniel dziś zrobił tego.
Co?
Kartkę z Slendera.
Znalazłem wyjście.
Ja też zrobiłem wczoraj 8. Jutro Halloween, przebieram się za Slendermana.
Ej, musicie... O!
Hehehe.
Znalazłem wyjście, TP do mnie.
Też je znajdę.
No dobra, to ja idę dalej. O nie,
Dobra, nie znajdę.
Ja znalazłem.
bo Dan był za mną.
Co to tak?
To drabinki. O nie.
Ale fajnie.
Ale ciężko wypłynąć, o kurde. A dobra.
O nie, znowu to samo.
Znowu labirynt? A, gdzieś spadłem.
Następnym razem to poszukamy parkura, a nie jakiegoś adventure.
Dobra.
A to jest parkour.
Nie, to adventure park.
Ej, my stąd przyszliśmy.
Jaki troll? Ej, to...
O, no.
Mówiłem, że to głupia mapka.
Ej, jakąś dźwignię ciągnąłeś czy coś?
Ta.
Tutaj spadamy.
Ej, no to już chyba te drzwi są otwarte.
Fucking. Gdzie te drzwi są?
Tam na górze, czekaj, ja zobaczę. Nie, a tam jest w ogóle dźwignia przy nich.
A tu coś jest.
Dobra, ja nie zauważyłem jej. Czekaj, jak my tam mamy wejść?
Właśnie.
Może musi się coś otworzyć.
Ej,
Właśnie musimy do wszystkich pomieszczeń wejść i przesunąć dźwignię.
w tym labiryncie... Nie, bo tam dźwignia jest przy drzwiach. Ej, w tym labiryncie musi być jakieś wyjście chyba. Czekaj, tu coś jest? Nie, chyba nie.
A gdzie był ten labirynt?
Jak wejść do tego labiryntu.
Tutaj.
Ej!
Tu nic nie ma.
Kliknąłem prawym przyciskiem nicią na wodę i mi znikło.
Bo postawiłeś jakby.
Nie da się nić postawić.
Gdzie?
Da się.
Da się.
Co?
O kurde, muszę wziąć powietrze.
Jak?
Tripwire. Tripwire. Ta pułapka, co wchodzisz na linkę i coś się dzieje.
A tam może coś tu było?
Ej, no czekaj, tu jest jakiś... No
A
My z Danem
dobra.
tu...
jesteśmy w tym labiryncie.
Nie, tędy nie przejdziemy.
A, bo ja postawiłem.
Czekaj, jak to, co tu zrobić?
Kostek masz ten? Tym, co odbierzesz czas? Jak to mówisz?
No, mam.
Stop. A ustawiłeś?
Przestań.
Będę, tak.
Przestań!
Grzyb?
Odwdzięczam ci się za ostatni odcinek.
Ja postawiłem grzyba.
No kurde, gdzie to?
Nudne to.
Co ty?
No, to po co to nagrywamy?
No to po co ty z nami jesteś?
A tu są.
A po co? Bo co?
Tam znalazłeś te wyjście?
Pójdę boso. Pójdę boso.
No.
Pójdę boso. Nie.
Żyrafa.
A nie toperz, bić go.
Nie. Dobra, ja wbijam do tego labiryntu. Ej, wy jesteście w labiryncie?
Ja już znalazłem chyba wyjście.
No.
Ja nie jestem.
Ja wiem, jak dojść do labiryntu.
Ja też, ale mi się nie chce wpływać.
Znowu chyba.
Ale nie, do wyjścia z labiryntu.
Czekaj. Ej, tam jest dziobak, czyli w tą stronę.
Znowu jestem w wyjściu z labiryntu.
Co
Nie wiadomo gdzieś.
Tu było złoto.
to było?
I tutaj...
Ej, tu są jakieś... Ej, tu jest otwarte. Co to jest? Chodźcie tu do mnie. O, tu znalazłem coś.
O, Kostek, może w tej wodzie coś musi być.
Ej, chodźcie tutaj.
O, widzisz?
Czekaj, czekaj, bo ja tu
I tutaj już... I teraz to już jest ten, początek labiryntu.
Aha.
Ej, chodźcie do mnie.
Nie przyjdę.
Tu są jakieś drzwi. I coś znalazłem. Oto.
Tu?
Gdzie? Ej, co to jest?
No właśnie znalazłem to.
Ej, tam coś... A, już wiem.
Tu jest dźwignia.
Kurde. Ham, nie pchaj się. No ja nie mogę.
Kto
Dostałem bana.
Dan. Nie no, dziękuję wam, że się tak pchacie.
Dobra, kurde.
O, też nagrywam.
tu się...
Żeby coś się działo.
Kto przeszedł?
Fuck, kto przyszedł? Dan.
A? No chyba
Nie.
Co, ja jestem na początku, Jezu.
Kostek. No chyba Kostek.
Nie rozróżniasz.
Dobra, ja się tepam.
Już.
I co tu jest?
Dobra. Właśnie nie wiem, co teraz. Czekaj, jakieś pistony zadziałały czy coś?
No płyń tam.
A to z drugiej strony.
A gdzie my... Aha.
Tutaj trzeba iść. Tu jest jakiś parkour. Do mnie.
Znowu.
Dobra, wy tam obczajcie, ja tutaj
A gdzie?
Tutaj.
Ale my to A nie, czekaj.
Mhm.
Dobra, wy to rozkminiajcie, ja tu rozkminię.
Ej, bez beki, tu jest parkour.
Po lodzie.
No.
Nie wiem, gdzieś ty... A, dobra, polecę w drugą stronę. Ui.
Trzeba tam skoczyć.
Aha.
No tato, idź.
<laughs>
Ej! Nie ma
Co
Ej, tu wełn...
tak.
się śmiejesz, Danielu?
No a co, nie mogę?
Danie.
Gdzie teraz?
Na tą drabinkę.
Tam?
A patrzcie, tu powinno się coś wysunąć. Tutaj gdzieś powinna być dźwignia.
Dźwignie są przy dispenserach.
Widzisz? Aha.
Ej, a czemu? A dobra, nic.
Dobra, tam się nie da doskoczyć.
A czekaj, może da się na tą drabinkę doskoczyć.
Dobra, mój minutnik mówi, że już mamy kończyć.
I tą dźwignię można wajchnąć.
Prawie chyba nic nie nagraliśmy.
Którą?
Kurde, byłem blisko.
No kurde, nie mogę jej wajchnąć.
Przesunąłem.
I co?
I nic. Bo dispensery są puste.
Jaj.
Dobra, to chyba tutaj zakończymy, nie?
Mamy tutaj trzy coś na tych wełnach położyć. Coś, co wypadnie z tych dispenserów.
A to trzeba...
A tych
Trzeba te dźwignię.
Tutaj gówno wypadło.
<laughs> Gdzie?
No szlak!
Je! Coś mi wypadło. Wełna.
Przecież nie ma gówna w Minecrafcie.
No i masz tą wełnę postawić na tamtej wełnie. Dobra, szybko rozkmina.
Ups, źle.
Stawiaj.
Szybko rozkminiamy.
Dobrze.
Nie.
O Jezu, co ja zrobiłem znowu.
Na wełnie, a on nad wełną.
No, bo wtedy nie przejdziemy.
Dobra. No postaw szybko. Może przyjść. No, Daniel!
Szlak.
Jeszcze trzy, jeszcze dwa.
Nie.
Czekaj. Jak do tamtej dojść? A dobra, to tak, taki.
Łanie.
Ej.
Ej, dobra, chodźcie do tych dobra, chodźcie do tych tabliczek i zakończymy drugiego parta, bo ta mapa jest długa.
Kurde, nie sięgam.
O, ja to udekoruję.
Okay. Tak.
Dobra, ja stoję tu.
Spróbujcie otworzyć dispenser. Pusty.
Nie.
No to taki nudny trochę o, jak ładnie. Taki
O.
Sorry.
dziobak. Taki nudny trochę odcinek, ale my musieliśmy tutaj dużo rozkminić.
No nie stój przede mną. No!
To ma usiąść?
<laughs> Tak.
Ej, kucnij. To będzie widać mu chociaż trochę włosów. No nie przesadzasz.
Coś mam. Coś mi wystaje.
Dobra, no to by było... <laughs>
Uuu.
Dobra. Do zobaczenia do następnego odcinka.
To by było na tyle. Dokładnie, komentujcie, subskrybujcie.
Łapę w górę, nie żałujcie.
Pap.
Bam.
Nara.
Nara.